O Jezu, olejki eteryczne kocham miłością absolutną. Tutaj mam akurat olejek cynamonowy. To jest mój ulubiony z wszystkich. Jakby ktoś się mnie zapytał, jaki jest Twój jeden ulubiony, to jest właśnie z cynamonu. Trochę się tutaj natłuściłam. Ale jest wspaniały. Ale nie o tym chciałam powiedzieć, bo właśnie skończyłam sobie pisać w moim journalingu. No i przyszło mi takie przemyślenie. Skąd mamy wiedzieć, dlaczego zachowujemy się w pewien sposób, albo dlaczego jest nam ciężko wyzbyć się pewnych na przykład nawyków? Albo skąd mamy wiedzieć, co tak naprawdę czujemy, co tak naprawdę myślimy, ale tak naprawdę z wnętrza, a nie z ego, jeżeli my ze sobą tak szczerze nie rozmawiamy, jeżeli my nie zadajemy sobie pytań, jeżeli my nie podważamy pewnych rzeczy, jeżeli my nie dochodzimy głębiej, tylko tak powierzchownie. Dlatego właśnie, jeżeli na przykład ciężko jest Tobie, piękna istoto po drugiej stronie, wyzbyć się jakiegoś nawyku, albo wyjść z jakiegoś wzorca, albo na przykład przestać jeść słodycze, czy przestać pić kawę, czy przestać robić jeszcze inny degenerujący Ciebie nawyk, to weź zeszyt i kartki, co bądź, weź długopis i zacznij po prostu pisać. Zacznij zadawać sobie pytania. Dlaczego to robisz? Co Tobie to daje? Jakie korzyści ukryte za tym się kryją? Bo za każdym nawykiem generalnie, takim, który nas nie wspiera, coś się kryje. On się nie bierze znikąd. I to, że my się trzymamy tego nawyku, też się nie bierze znikąd, więc warto wejść w temat głębiej, warto sobie przeanalizować, warto siebie samego, siebie samą zapytać tak naprawdę, czego ja chcę, co ja potrzebuję, jak ja chcę, żeby moja relacja z jedzeniem na przykład wyglądała, co ja czuję, kiedy jem słodycze, jak moje postrzeganie się zmienia w momencie, kiedy jem słodycze, czyli jak jest po, jak jest przed, jak ja się zachowuję, kiedy widzę słodycze, kiedy myślę o słodyczach, jakie odpalają mi się programy, jakie mam postrzeganie, co mi słodycze na przykład dają. Akurat trzymam się słodyczy, bo to jest taki temat bardzo żywy w mojej przestrzeni i te słodycze no, gdzieś tam są obecne, bo ludzie mają bardzo duży problem z tym właśnie, żeby wyjść z nałogu jedzenia słodyczy, bo to też jest nałóg, jakby nie było. Oczywiście przyzwyczajenie też, ale w dużej mierze też no, taki nałóg. No, co ma związek z przyzwyczajeniem, jakby nie było, no dobra. Ale wiecie, o co chodzi. To jest temat bardzo żywy, on jest cały czas aktualny.
I ja sobie poradziłam z tymi słodyczami, ja sobie poradziłam w ogóle z jedzeniem. Ja na mojej ścieżce żywieniowej jestem już od 7 lat i to jest długo, to jest kawał czasu. Oczywiście moja ścieżka ewoluowała, ale trzymam się tego założenia, którego chciałam się trzymać. Trzymam się tego, co mi służy. I dlaczego tak jest? No między innymi dlatego, że poznałam siebie. Że wyciągnęłam z siebie te najważniejsze elementy, te, które jakby dały mi odpowiedź, dlaczego ja się pewnych rzeczy trzymałam w życiu, dlaczego było mi tak ciężko puścić pewne rzeczy. Bo na początku mojej zmiany żywieniowej to nie było takie oczywiste, że ja już przestaję jeść to, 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 już wszystko wygląda ideolo. Nie. To był proces poznawania siebie, to był proces tworzenia relacji. Ale tego nie robimy ze spiną, tego nie robimy z walką, tego nie robimy ze stresem. Tylko bierzemy sobie zeszycik na przykład i zapisujemy sobie pewne rzeczy, refleksje, analizujemy sobie wnętrze nasze, to kim jesteśmy, poznajemy siebie, wyciągamy z naszego wnętrza tę część. I to jest bardzo ważne, dlatego kochana kobieto, kochany mężczyzno, bierzesz notes, bierzesz kartki, zaczynasz pisać. Nie zastanawiasz się, co masz pisać, po prostu zacznij pisać. Na zasadzie wzięłam ten journaling i zaczęłam pisać i pozwól płynąć. A potem kieruj się w tym kierunku, w którym chcesz. To znaczy, jeżeli to jest temat słodyczy u Ciebie aktywny i chcesz jakby zadać sobie pytanie, dlaczego Ty jesz ciągle te słodycze, zadaj sobie to pytanie i zacznij pisać. Niech po prostu płynie. Nie kontroluj tego. To jest najważniejsze. Ok? Więc jeżeli chcesz poznać siebie i zrozumieć, dlaczego to robisz, dlaczego sięgasz po te słodycze, zacznij pisać. Mówienie do siebie spoko, ale jednak pisanie wyciąga bardziej, wyciąga bardziej. Więc zacznij pisać. Zabrałam się, słuchajcie, za wycieranie mojej monstery. Nie jestem profesjonalistką, po prostu zrobię to tak, jak potrafię. Najpierw powycieram ją z kurzu, a potem wodą destylowaną powycieram jej liście. Mam kilka monster, zwłaszcza na dole, i one są trochę zaniedbane. Ja w ogóle zaniedbałam swoje kwiatki ostatnimi czasy i troszkę bym chciała coś z nimi zrobić. Być może też część oddam albo sprzedam, bo są naprawdę ogromne, ogromne. Ale jedną przytaskałam tutaj i ona będzie robiła mi za fajne tło. Ale chcę ją doprowadzić do ładu, bo widzę, że też jest jeden liść będzie wychodził. Tutaj gdzieś się plącze, powolutku, malutki zalążek, także jestem podekscytowana, bo może coś z tej monstery fajnego będzie. Ale stwierdziłam, że podczas wycierania tych liści, najpierw z kurzu, <laughs> no cóż, tak bywa, to stwierdziłam, że sobie troszkę do Was pogadam. Pierwsza rzecz, o której chciałabym powiedzieć, to tak trochę zupdate'ować może co u mnie i co teraz działam. No i mam też jedną kwestię, którą chcę poruszyć a propos zdrowia, natomiast czy zrobię to teraz w tym filmie, czy pogadam sobie o tym teraz? Nie wiem, dlatego że też nie chcę, żeby te filmy trwały naprawdę bardzo długo, a z moją zdolnością do rozgadywania się one będą trwały po 30 minut i więcej.
Nie wiem, czy do końca taka długość filmu mnie interesuje. Myślę, że jeżeli ten film okaże się zbyt długi, to z pogadanką przyjdę po prostu w osobnym filmie i też się nic nie stanie przecież. Ale słuchajcie, co bym chciała powiedzieć, jeżeli chodzi o update mój własny, z takiego mojego życia. Odżywiam się dalej roślinami, 7 lat już minęło i jestem absolutnie dalej zakochana w roślinach, natomiast no, moja droga roślinna już troszkę wygląda inaczej. I o tym też Wam będę chciała powiedzieć, o tej transformacji żywienia, o tym, jak to wyglądało jeszcze parę lat temu, a jak wygląda teraz, bo myślę, że to jest też w ogóle ciekawe. Dla mnie samej jest to bardzo ciekawe, jak to wszystko ewoluuje. I myślę, że może dla Was też to będzie. Zobaczymy. <laughs> W każdym razie rośliny, rośliny, rośliny królują. Ja absolutnie kocham rośliny. Weganizm, zdrowy weganizm, ogólnie weganizm to była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć dla siebie, dla swojego zdrowia, dla swojego życia. Jestem bardzo zadowolona i nie ma momentu, żebym żałowała, nie ma momentu, żebym tęskniła, nie ma momentu w ogóle zwątpienia, braku zaufania w to, co robię. Nie ma. Nie ma takiego momentu, odkąd tylko weszłam na tę drogę, nie ma. Natomiast co zauważam właśnie u kobiet chociażby, z którymi też, no czy pracuję, czy rozmawiam, na Instagramie chociażby, to zauważam, że kobiety właśnie mają brak zaufania. Nie do końca wiedzą, co robią. Mają jakieś takie schematy myślowe, które bardzo mocno odciągają je od zdrowego weganizmu, w ogóle od powracania do zdrowia, od tego dbania w ogóle o siebie, jeżeli mówimy o żywieniu. Więc zauważam to też bardzo mocno i zauważam brak pewności, taki trochę rozgardiaż na zasadzie nie mam strategii, działam sobie od tak, trochę tego, trochę tego, trochę tamtego, a w międzyczasie jeszcze sobie zjem frytki, pizzę i jakiegoś hamburgera niezdrowego, tradycyjnego i potem nagle znowu wracam. Czy są też takie sinusoidy, to jest bardzo charakterystyczne też, co zauważam, że raz jest tak, raz jest tak, raz jest lepiej, raz jest gorzej, że kobiety cisną, walczą w ogóle, spinają się, nie do końca potrafią jakby zarządzać też czy emocjami właśnie, które mają bardzo duży wpływ na nasze wybory żywieniowe, schematami, swoimi programami, działają z automatu. I to jest bardzo mocno zauważalne. I w związku z tym też jakby tutaj zaraz powiem, co działam, żeby tym kobietom pomóc i w ogóle kobietom pomagać, bo kocham pracować z kobietami, ale właśnie u mnie, powiem szczerze, no tak jakby na początku wiadomo, no było różnie, nie zawsze było tak lekko i przyjemnie, nie zawsze było łatwo. Tak, ja też siebie cisnęłam, ja też byłam w takim schemacie perfekcjonizmu, ja też byłam w restrykcjach, ja też popełniłam w cudzysłowie bardzo dużo błędów i które jakby no dały mi dużo, jakby wyciągnęłam piękne wnioski na przestrzeni lat i naprawdę Dzięki temu jestem tu, gdzie jestem, po prostu płynę, jestem w wolności, nie stresuję się, nie spinam, jestem w tej energii, która mnie prowadzi do zdrowia i która jakby sprawia, że jestem w stanie wytrwać na tej drodze, którą sobie wybrałam, która wiem, że jest dla mnie dobra i teraz jestem na niej, bo taką podjęłam decyzję. No i oczywiście tam ego Sławek się odzywa i tak dalej, ale ja umiem nim zarządzać, a początkowo nie było to takie proste, więc wiem, że to może sprawiać naprawdę dużo problemów, zwłaszcza jeżeli jesteśmy na początku swojej drogi. Natomiast no, jakby to na początku też było u mnie. To nie jest tak, że mi przyszło od tak, bo część osób myśli i bardzo często też słyszę: Ania, tobie to wszystko tak prosto przyszło, tobie to łatwo tak mówić. No nie, nie przyszło mi to tak łatwo. Nie jest mi łatwo to mówić, że to jest takie proste, bo nie jest. Ja po prostu zrobiłam ogrom roboty wewnętrznej, bo zmiana nawyków żywieniowych na zdrowe, które doprowadzają nas do zdrowia, na weganizm, surowy weganizm, to jest głównie praca wewnętrzna, bo bardzo małym procentem jest poukładanie żywienia, jakby zrozumienie, dlaczego jemy takie, a nie inne pokarmy i w ogóle w jakiej kolejności, w jakim łączeniu. To bym powiedziała, może jest, nie wiem, z 30%, a 70% to jest praca wewnętrzna, czyli przekonania, emocje, myśli, schematy i tak dalej, i tak dalej, no nie? Więc ja zrobiłam tą robotę i dzięki temu wytrwałam na swojej drodze i cały czas w niej jestem i po prostu płynę. No i właśnie, co w związku z tym? W związku z tym stworzyłam dla kobiet Kobiecy Klub Zdrowia. Ja może zacznę w końcu coś z tym kwiatkiem robić, bo ja tak widzę, stanęłam koło tego kwiatka i tak stoję, <laughs> ale nie mam ewidentnie podzielnej uwagi. To muszę przyznać. Natomiast wracając do tematu. Stworzyłam Kobiecy Klub Zdrowia. To jest takie miejsce, to jest miejsce zamknięte. Tam są kobiety, które naprawdę jakby wiedzą, do czego idą, mają swój cel, wiedzą, że ich celem jest zdrowie, wiedzą, że chcą się pozbyć pewnych schematów, przez które też wracają do pewnych nawyków degenerujących, które wiedzą, że chcą być wolne, które wiedzą, że chcą się czuć lekko, swobodnie, które chcą przestać w końcu cisnąć i być perfekcyjne i ciągle gdzieś tam trzymać bata nad sobą. To jest subskrypcja miesięczna, tam dołączamy po to, by cały czas się rozwijać, by każdego miesiąca pokonywać, ale w lekkości, kolejną barierę, kolejną blokadę, a może nawet nie co miesiąc, tylko co 2 miesiące albo 3, w zależności nad czym dana kobieta pracuje i jak silnie jest to umiejscowione w jej ciele i w jej podświadomości. Ale pracujemy sobie z danymi tematami. Jeżeli kobieta ma jakiś konkretny problem, mówi, że ma jakiś konkretny schemat, no to dostaje całą strategię krok po kroku właśnie, jak ten schemat uwalniać. Pracujemy nad przekonaniami, nad energią, pracujemy z emocjami bardzo mocno, z układem nerwowym, to są takie podstawowe elementy. Pracujemy z kobiecą energią żeńską, czyli sobie uruchamiamy tą naszą boginię wewnętrzną i ona po prostu sprawia, że my płyniemy, a nie ciśniemy i się katujemy. Oczywiście elementy self-love też, no bo są bardzo ważne.
Oczywiście takie elementy dbania o siebie, mentalnego, fizycznego, kroki fizyczne. Inspirujemy się też jedzeniowo, oczywiście, poruszamy jakieś takie tematy zdrowotnościowe też. Natomiast jakby takim głównym celem tej przestrzeni jest właśnie to, żeby kobiety budowały pewność siebie, żeby miały zaufanie, żeby właśnie już nie musiały błądzić, żyć w chaosie, żeby mogły sobie to wszystko poukładać do kupy, jeżeli mają cel i wiedzą, że chcą być zdrowe i wiedzą, że potrzebują poruszenia swoją energią żeńską, potrzebują ukojenia układu nerwowego, jeżeli wiedzą, że potrzebują popracować z wewnętrznym dzieckiem, no to właśnie ta przestrzeń jest idealna, bo tam właśnie jest taki dopełnienie, bym powiedziała, takiego procesu w ogóle. I powiem szczerze, że to miejsce jest takim miejscem, do którego chciałabym dołączyć, kiedy ja zaczynałam swoją przygodę, kiedy też był chaos, kiedy też nie było dokładnie wiedzy, nie było też osób, które mogłyby się podzielić ze mną swoim doświadczeniem, które mogłyby się spotkać ze mną na żywo i przeprowadzić mnie przez pewne rzeczy, bo tak, spotykamy się też na żywo. Właśnie dzisiaj jest sobota i dzisiaj mamy spotkanie na żywo i będziemy sobie akurat dzisiaj robiły trochę wewnętrznego dziecka, wizualizację, ukochanie, ale też pogadamy sobie na różne bieżące tematy. Więc mi brakowało takiej przestrzeni, kiedy ja byłam w procesie, kiedy ja zmieniałam nawyki żywieniowe i dlatego stworzyłam też takie miejsce, bo wiem, że fajnie mieć wsparcie, fajnie być w miejscu, gdzie zawsze możesz zadać pytanie, gdzie zawsze możesz się podzielić jakimś przemyśleniem, czy nawet jak masz kryzys, to możesz to powiedzieć. I kobiety, które tam są, czy ja jako prowadząca, zawsze wesprzemy, zawsze powiemy, co zrobić, jak się pozbierać, jak sobie pouwalniać, jak sobie dać przestrzeń do przeżywania pewnych emocji i do tego, żeby siebie nie cisnąć. Więc ta przestrzeń jest bardzo mocno rozwojowa. Dlatego zapraszam Cię, droga kobieto, jeżeli czujesz, że chciałabyś pójść o krok dalej, jeżeli czujesz, że chciałabyś troszkę popracować nad pewnymi przekonaniami, nad pewnymi schematami, blokadami, chciałabyś w końcu poczuć, że płyniesz, a nie, że tylko walczysz, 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 to uważam, że to miejsce jest dla Ciebie i absolutnie Cię do tego zapraszam. To jest subskrypcja miesięczna, więc jeżeli przez miesiąc stwierdzisz, że to nie jest dla Ciebie, możesz się z tego wypisać, bo tam na siłę Cię nikt nie trzyma, ale jestem pewna, że jak wejdziesz i zaczniesz działać z nami, zaczniesz się z nami opukiwać i na inne sposoby resetować swój układ nerwowy, zaczniesz się ukochiwać, zaczniesz z nami się spotykać, zaczniesz po prostu działać naprawdę z tymi blokadami, które jakby stopują Cię, limitują Cię przed doświadczeniem zdrowia, to myślę, że nie będziesz chciała rezygnować, tylko będziesz chciała jeszcze bardziej płynąć i to Cię będzie po prostu umacniało. Także, kochana kobieto, ta przestrzeń jest naprawdę niesamowita. Tam dzielimy się różnymi rzeczami, omawiamy różne rzeczy, inspirujemy się na różne sposoby, ale właśnie najważniejsze jest to, że my tam po prostu uwalniamy czy emocje, czy blokady, przyglądamy się, rozkminiamy, wchodzimy głębiej.
Stajemy się bardziej odważne, idziemy w zaufaniu, idziemy po prostu, wiecie, płyniemy, my płyniemy i przede wszystkim uruchamiamy naszą naturalną energię, tak jakby podłączamy się pod nią, czyli my poruszamy też ciałem, pracujemy z ciałem i my uruchamiamy boginię w sobie. A bogini nie wybierze byle czego, bogini wie, jak zareagować na pewne schematy. Bogini traktuje swoje ciało jak świątynię, a nie jak śmietnik. Bogini przygląda się, nie ocenia, nie katuje, po prostu jest obserwatorem. Wyciąga wnioski, podejmuje kolejne dobre decyzje, czy żywieniowe, czy jakiekolwiek inne. Więc ta przestrzeń jest po prostu magiczna, dlatego zapraszam Cię bardzo do niej, bo teraz są drzwi otwarte, można wejść, naprawdę dzieje się tam bardzo dużo fajnych rzeczy, bardzo rozwojowych, bardzo przyjaznych. To jest naprawdę taka siostrzana, fajna atmosfera, gdzie można się czymś podzielić, zapytać, coś powiedzieć, o coś tam zahaczyć, jeżeli mamy ochotę. Także naprawdę zapraszam, zapraszam, zapraszam. A tymczasem będę tutaj spryskiwała w końcu moje kwiatki i je trochę umyję, bo naprawdę chciałabym troszkę je odchamić i sprawić, że one będą wyglądały pięknie i będą dekorowały ładnie mi mój salon i tu pokój, bo tutaj w pokoju mam też dużo kwiatków i muszę trochę je doprowadzić do ładu. Pamiętam, żeby je podlewać, to już jest sukces. Natomiast no, troszkę trzeba je czasem umyć, odkurzyć, bo tego kurzu jest bardzo dużo, ja nie wiem w ogóle skąd. <laughs> Ale no, z tymi monsterami jest tak, że no, trochę je zaniedbałam. No co tu będę dużo mówiła, no. Zaniedbałam. No ale okej. Słuchajcie, czytam też ostatnio książek, trochę takich odmurzających. Nie są to, wiecie, wybitne jakieś tematy. To są jakieś romanse, to są jakieś kryminały, to są po prostu luźne książki, dzięki którym mogę się zrelaksować, zresetować swój układ nerwowy, dzięki którym po prostu mogę odpocząć, nie myśleć o niczym, bo po co mam myśleć o czymś, jak mogę przeczytać fajną książkę. Nie żebym tam się, wiecie, bała myśleć o rzeczach, bo w głowie nie mam jakichś ciężkich tematów teraz <laughs> aktualnie, ale czasem fajnie po prostu tak się dać ponieść, wczytać się, przenieść się do innego świata, poprzeżywać trochę inne rzeczy. Akurat w moich książkach, które ja czytam, no nie ma tam za dużo przeżywania jakichś tam wybitnych emocji i takich jakichś, nie wiem, dreszczyku emocji czy czegokolwiek, bo to są albo romanse i to są takie dość proste, bym czasem powiedziała prymitywne. Czasem to jakieś kryminały, ale bez jakiegoś szaleństwa. No i okej, odpowiada mi to, lubię czasem takie książki, ale faktycznie no też trochę mi się już tęskni za takimi naukowymi rzeczami, takimi, które naprawdę dają nowy pogląd, świeży rzut na pewne rzeczy, no i dzięki którym też się mogę oczywiście czegoś nauczyć, no i potem przekazywać tą wiedzę Wam.
Także tak to, kochani, wygląda. Więc ja tutaj będę sobie czyściła te liście dalej, trochę bardziej, trochę porządniej, bo powiem szczerze, że mam problem z fokusem na tych <laughs> liściach, jak tutaj do Was mówię. A też nie chciałam mówić o dziwnych rzeczach i nieskładnie. Chciałam, żeby mnie każdy zrozumiał. Więc, moi drodzy, zabieram się za pucowanie moich kwiatuszków, a my widzimy się później. Ale muszę Wam też się bardzo pochwalić, bo oddałam, słuchajcie, 3 ogromne worki ubrań. No i tutaj są jeszcze jakieś takie buty i duperelki. Ale słuchajcie, jestem bardzo dumna, bo naprawdę robiłam przegląd szafy i wywaliłam ogrom rzeczy, które po prostu już mi nie są potrzebne. Nie są mi potrzebne. Po co tyle rzeczy? Po co tyle ubrań? Więc stwierdziłam, wyrzucam, oddaję. Właściwie to oddaję, bo oddaję biednym, potrzebującym. A są to naprawdę bardzo fajne ubrane, bardzo dobrej jakości, używane niewiele, a nawet jak używane wiele, to i tak z szanowaniem, bo ja <laughs> szanuję ubrania i nigdy nie są podarte, zepsute w jakikolwiek sposób. Więc ktoś sobie naprawdę bardzo fajnie z tych ubranek skorzysta i naprawdę jestem z siebie bardzo dumna, że tyle się pozbyłam, bo ja często popadałam w takie przywiązywanie się do ubrań. Tego mi szkoda, to jeszcze może się przyda, to kiedyś może jeszcze założę. Nie, nie używam tego, czuję się w tym niewygodnie, to już nie jest moje, nie podoba mi się to, oddaję. Oddaję, robię przestrzeń na nowe, to, które mi bardziej leży. Ale nie nadrobiłam zakupami tych oddanych rzeczy, <laughs> nie uzupełniłam garderoby o taką ilość ubrań. Oczywiście jakieś tam wpadły, bo na wakacjach też dostałam trochę rzeczy. Porządkowanie w szafie jest bardzo uwalniające, stwierdzam. No dobrze, moi Państwo, na tym zakończymy sobie tego vloga, tak to nazwijmy, ten film, który powstał naprawdę spontanicznie, który też powstał dlatego, że stwierdziłam, że chcę wyjść ze strefy swojego komfortu, że w końcu chcę ruszyć, że już nie chcę prokrastynować, dlatego że ten film, a właściwie do nagrania tego filmu już zbieram się naprawdę bardzo długo i bardzo chciałam to zrobić, ale miałam takiego wewnętrznego sabotażystę, który ciągle mnie powstrzymywał i w końcu stwierdziłam, że muszę użyć mojego haka umysłu, który a właściwie dzięki któremu ja po prostu zrobię to, co mam zrobić, nie patrząc na nic innego i w ogóle nie myśląc o niczym innym, nie zastanawiając się tak naprawdę nad niczym. Więc zastosowałam, zadziałało, wzięłam, zrobiłam i jestem z tego bardzo szczęśliwa. Nie jest może to idealne, może jest to trochę chaotyczne, natomiast jest to autentyczne, prawdziwe, spontaniczne, czyli tutaj wyjście z takiej bezpiecznej sfery planowania i posiadania scenariusza. To jest bardzo takie moje coś, co chciałam uwolnić bardzo mocno i udało się, przynajmniej na razie, i myślę, że już to pójdzie w dobrym kierunku. Więc bardzo się z tego cieszę i naprawdę cieszę się, że powstał ten film. Możesz dać piękne to znać w komentarzu właśnie, jak Ci się widzi, jaki jest odbiór Twój, jakie są Twoje wrażenia, jak Ci się oglądało.
ten materiał do końca. Jestem bardzo ciekawa w ogóle. Natomiast ja miałam dużo frajdy, bawiłam się świetnie w ogóle tworząc ten materiał i te pogawędki, to, że tutaj siedzę i nagrywam, też bardzo się cieszę i no po prostu czuję ogromną radość. I tym akcentem właśnie tej wielkiej radości chciałabym zakończyć ten film, bo już wiem, że on już trwa, dlatego że jestem na etapie jego składania. Dogrywam tylko ostatni element pożegnania, dlatego że zaraz też zaczynam spotkanie z moimi kobietami z Klubu Zdrowia. Mam przygotowaną piękną wizualizację na spotkanie z wewnętrznym dzieckiem. Ja prowadzę kobiety, ale też sama to robię, więc wszystkie tutaj mamy absolutne korzyści. Oczywiście też nie obejdzie się bez pogawędek, no bo sobota to jest taki czas, kiedy się spotykamy i omawiamy sobie różne bieżące tematy. Jak są jakieś pytania albo chcemy sobie o czymś opowiedzieć, to jest to właśnie na to czas. A takie spotkania, gdzie regulujemy sobie wspólnie układ nerwowy, to przeważnie jest w środę wieczorem. Spotykamy się na takie pół godzinki, robimy sobie praktykę wspólną i naprawdę to jest cudowne. Absolutnie wspólne praktykowanie rzeczy to jest absolutna magia. A więc, kochana kobieto, jeszcze tutaj chciałabym Cię zaprosić do tej przestrzeni. Jeżeli chcesz pracować z kobietami, ze mną, jeżeli chcesz robić praktyki na regulację układu nerwowego, jeżeli chcesz pracować z wewnętrznym dzieckiem i chcesz dzięki temu zmieniać swoje wzorce, jeżeli chodzi oczywiście o jedzenie i powracanie do zdrowia, ale oczywiście to działa też na inne aspekty, natomiast my się skupiamy na zdrowiu i zmianie nawyków żywieniowych na czysto roślinne, na takie, które są wspierające, gdzie nas nie ciągnie do przetworzonych rzeczy, gdzie uwalniamy się od tych programów i tych zachciewajek. Więc jeżeli czujesz, że chciałabyś być w takim miejscu, chciałabyś być otoczona opieką kobiet, wsparciem, chciałabyś mieć taki bodziec, który gdzieś tam Cię troszkę zmotywuje, zdyscyplinuje, który będzie Cię po prostu popychał do przodu, a zwłaszcza jeżeli nie masz takich osób wokół, to tym bardziej myślę, że powinnaś być w tym miejscu, <laughs> to tak szczerze powiem. Ale jeżeli czujesz, że Cię woła, że chciałabyś dołączyć, to śmiało, śmiało, śmiało napisz do mnie wiadomość prywatną, albo skomentuj ten film, albo napisz na Instagramie, ja Tobie dam dostęp do tego klubu. Jest to wspaniała przestrzeń i bardzo się cieszę, że ją stworzyłam i teraz pragnę ją tylko rozwijać, rozwijać, rozwijać. I patrzę, jak ewoluują wszystkie kobiety, które są w tym miejscu i idą po swoje. Słuchajcie, dzisiejszy dzień był naprawdę fajny, bo byłam też na saunie, odpoczęłam, poczytałam książkę, przerobiłam właśnie trochę w tego vloga, pogadałam sobie do Was. Potem poszłam jeszcze na wieczór biegać, umyłam włosy, które zresztą ścięłam. <laughs> Spójrzcie na ten hardkorowy krok, miałam do pasa prawie. Więc naprawdę, naprawdę sobie dzisiaj pochillowałam. To był bardzo fajny dzień, bardzo ciepły też dzień. Cudownie, cudownie się czuję i mam nadzieję, że Wy też. Także kochani moi, do zobaczenia w następnym filmie i dzięki za oglądanie. Pa!